W 1998 zostało to miejsce opuszczone. A to dlatego, że rok wcześniej była tu powódź stulecia i zalała dosłownie wszystko, sprzęt, te budynki. I tu widok na kolejny budynek. A tam kolejny. Siemanko, z tej strony Jacob Urbex. Znajdujemy się na terenie bazy wojskowej. Tutaj właśnie mamy wejście, jak widać. O, tu się ciągnie. Jestem tu sam. Taką mam nadzieję. Miejsce ma 5 budynków bodajże. I jest tu straszne echo. Miałem to nagrywać z głowy, ale mi niewygodnie strasznie. Tam gdzie się da, nie będę używał latarki. I oby tu nikogo nie było, trochę się ściemnia, więc się będę streszczał. Tutaj jakaś toaleta była. Tam pozostałe budynki. Ta baza wojskowa była naprawdę duża. Dużo o tym nie wiem. Ale coś tam sobie się poduczyłem. O, to jest długie. Tu się jeszcze posadzkę trzyma, ale ogólnie pomieszczenia tu są puste, jak widać. Latarkę moją strasznie widać. Mam nadzieję, że nic mi nie zrobią, bo eksploruję tutaj. Trochę zimno. Postaram wam się opowiedzieć właśnie historię o tym miejscu. Tutaj się jeszcze ciągnie do góry. Dobra, pokażę wam jeszcze tu. Idziemy do góry, bo naprawdę teren jest obszerny. Duży strasznie. W końcu tutaj było wojsko, nie? O kurde. Dobra, tutaj pusto. Pójdziemy jeszcze do góry, bo jak mówię, to jest duże. Trochę się stresuję, bo jestem sam poza miastem. A to jakieś ptaki. Tutaj mam jakieś... Co to mogło być? Jakaś gazeta, no ale to mogło być jakaś nowa.
Tabliczki żadnej nie ma, więc raczej bardziej zwykłe pomieszczenie to było. A to jest naprawdę duże. Nie wiem, w ile nagram ten materiał, ale to jest ogromne. Tu kolejna klatka schodowa. Zrobiłem hałas. Znowu. Raczej da się przechodzić do góry, więc pójdę po prostu do góry. W czapce mi już za gorąco. Dobra, pójdziemy tu. I tu widok na kolejny budynek. A tam kolejny. A tam już nie wiem. Ale trochę tego tu jest. Stan, jak widać, no, zdewastowane. Z tego co pamiętam, to tu wcześniej były takie jakby wieszaki. No teraz tego nie ma tu. I to miało być jakby na broń, czy coś. No tu nic nie ma. Jakiś dywan? Dywan i śmieci. O, tam kolejny budynek? Ile tego tu jest? Związek Byłych Żołnierzy Zawodowych. A propos historii właśnie. W 1998 zostało to miejsce opuszczone. A to dlatego, że rok wcześniej była tu powódź stulecia i zalała dosłownie wszystko. Sprzęt, te budynki. I po prostu nadzwyczajnie na świecie już nie opłacało się ich używać. Przejrzymy tu. Tutaj podobne do tamtego. Ktoś tu pił. O, kraty. No, ktoś tu pił. O. Halo? Jest tu kto? Chyba nie. Tutaj bezdomni. Nie będę im przeszkadzać, jeżeli tu mają swoje legowisko. Po prostu stąd wyjdę. Bo mam jeszcze do zwiedzenia trochę. O, tu to fajnie wygląda. Niby graffiti, ale pisze logistyka JW 1667. No, stare już.
Wow. <laughs> Jest klimat, zwłaszcza że się ściemnia. Jeszcze będę musiał wrócić 6 km. No, tu nic nie ma. Ale widać kolejne budynki. Tu jakieś gazety. Farba się łuszczy. Toaleta męska. Pokój numer 221. No. <laughs> Nic już nie zostało z tej toalety. Totalnie nic. Sedes jedynie. A propos historii jeszcze, to po prostu tutaj miało być, ja się tu już gubię. Tu miała być uczelnia. Dwie uczelnie miały tu być, no ale niestety, jak widać, ich tu nie ma. To był błąd. To jest coś słyszałem chyba. Ale nie wiem. Postaram się ciszej zachowywać. Ten budynek wam pokażę bardziej, a resztę to takie ciekawsze rzeczy. Jak widać, tutaj szykowali się do remontu chyba, bo tu jest pomalowane. Tu chyba chodzi o tą uczelnię, ale jednak, to znaczy, też w 2015 miał tu powstać dom seniora. <coughs> Dom seniora miał tu powstać, mieszkańcy myśleli, że pomysł się uda. No ale nie doszło to do skutku i mamy tutaj takie miejsce, gdzie mam nadzieję, że jestem sam. Chociaż... Ale się tylko przestraszyłem trochę. A tu jest to. Dobra, już wiem, gdzie jestem. Tu jest to łuszczące się. Tu mamy lustro. O, tu widzicie mnie w lustrze. No i tutaj pewnie były łazienki. Tak myślę. I to jest rzecz, której nawet nie nagrałem. A bo to się od lustra odbija światło. Myślę, że będziemy szli dalej. Tu jest tą stronę ulicy. Mam nadzieję, że Tam kolejny budynek. O, tu już trochę inny, bardziej mieszkalny chyba. Zapachy nie zachęcają do wejścia. No, tutaj raczej stołówka myślę, bo już się przestraszyłem tego cienia, znaczy to drzwi. Tutaj stołówka myślę, że tu mogło być wydawane albo oddawane. No, puste pomieszczenie tutaj mamy. Jestem o takiej porze, że zaraz będzie tu ciemno. I będę musiał tylko z latarką chodzić. Tylko żebym pamiętał, w jakich budynkach byłem, w jakich nie. Dobra, pójdziemy jeszcze do góry. Jesteśmy na strychu. Tak, na strychu. Ło. Na to trzeba uważać. Patrzcie do góry, jak jesteście na urbexie. No bo tu szczerze nic nie ma. Tylko rozpierdziel. Trzeba uważać. Tu jakiś magazynek? Hobby magazyn jakiś. Kurwa.
Szczerze jestem na dworze, się pewniej czuję. Widzicie ten ogrom? To jest duże. Ja nie jestem pewien, czy tu już byłem. Czy byłem po drugiej stronie właśnie. To był chyba ten budynek. Tak. Ale tu ciemno, strasznie. Mam nadzieję, że to nie ten, w którym byliśmy. Nie, to nie ten chyba. Pierwszy dywizjon artylerii przeciwpancernej. To nie tu. Tu nie byliśmy. Tu jesteśmy pierwszy raz. I widać, że tu jest lodówka. I butelka po wódce. Budynki się rozciągają. A mnie tu coraz bardziej będzie widać. Muszę też patrzeć na podłogę. Tutaj puste pomieszczenie. Było też jedno pomieszczenie, gdzie był taki obraz. Tylko był zamalowany przez graffiti. Tylko nie wiem, w którym pomieszczeniu. O, tutaj jakby pożar był, nie wiem, czy to po pożarze, czy nie. O, lata sobie coś. Ćma. To jest spore, naprawdę. Ale gruzowisko tu mamy. Myślałem, że tu jest ten... To jest tapeta zerwana już. Naprawdę to mnie coraz bardziej widać. Widzę, że ktoś się kręci, czyli ja. To jest od kibla, pisuar. Składowisko pisuarów? Czy to nie pisuary? Nie no, to pisuary są. O, tutaj chyba też jakieś legowisko. Chociaż nie wiem. O kurde. Ale to jest duże. I ciągle słyszę jakieś odgłosy. Wyobraźnia pracuje.
Tutaj jakieś łóżko, nie, szafa. Szafa się utrzymała. Pewnie jakaś gablota. I tu jakieś bardziej miejsce jakiegoś generała, oficera. No ale w sumie z drugiej strony nie ma żadnej tabliczki. Aczkolwiek możliwe, że miejsce kogoś ważniejszego niż zwykły szeregowy. Żołnierz oczywiście. O, tutaj efekty pożaru, bo tu był pożar. Tylko nie wiem kiedy. Nie wiem, czy na 100% był pożar, chociaż widać, że był. I to tutaj. No dobra, wejdziemy tędy. A nie, jednak da się wejść. Tutaj był po prostu zamurowane jest. Myślałem, że to wejście. Nie wiem, czy, ale mi się wydaje, że właśnie przed chwilą tu byłem. Tak. Po prostu pogubiliśmy się we wszystkim i wszedłem tam, gdzie już byłem. Zwiedziłem chyba 4 budynki. To po prostu wejście od drugiej strony. Wcale mnie tu nie słychać, jak nie wiem. Myślę, że tutaj akurat nie byłem w tym pomieszczeniu. Perfidnie, nie? Ale po prostu słyszałem jakiś pisk. Może się ewakuuję już. Taka eksploracja. Gdyby było jaśniej, bym skumał, gdzie już byłem, gdzie nie byłem. A tak nic nie widzę. O, jest wyjście. A to takie graffiti. A nie, bo mi latarka już mruga. Więc lepiej iść, zanim mi się rozładuje. Całkowicie. Tylko nie tędy. Ja już mam schizy. O. Co to jest? Nie wiem. Zdjęć też za dużo nie będzie dzisiaj. Ale postaram się jakieś zrobić. Tu jest wyjście. Tu raczej byłem.
To jest po prostu przeogromne. Tak jak mi wyszedł ten odcinek, tak wyszedł. Ale po prostu tu jest ciemno już. Ja nie wiem, gdzie ja już byłem, a gdzie nie. Hałasuje tu jak nie wiem. Teraz nic nie widzicie akurat. Ja się już ewakuuję. I nie przedłużając, to by było na tyle. Odcinek trochę nie wypalił przez to, że się ściemniło. Ale mam nadzieję, że to, co wam pokazałem, było dla was fajne. Dlatego zachęcam was do zostawienia łapki w górę pod moim odcinkiem, bo się postarałem i pojechałem tyle kilometrów. Możecie też dać subskrypcję, komentarz, wbić na Instagrama, wbić na dwa jeszcze inne Instagramy, które prowadzę. No i do następnych eksploracji. Ta wyszła jak wyszła, teraz pora iść do domu. Nie chcę tak świecić zbytnio przed siebie. Także to by było na tyle i siemanko.